Cześć, tutaj Bartek Piasecki. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób w Elementorze podglądać Waszą stronę na różnych urządzeniach. Cześć, cześć. To co, przejdźmy sobie do tej części, w której pokażę Wam coś takiego jak dostosowywanie strony pod kątem responsywności. Mamy różnego rodzaju urządzenia, czyli duże, szerokie ekrany o szerokości tam ponad 2000 pikseli, czy jakieś tam nawet 4K, 4000 pikseli. Mamy urządzenia typu telefon, gdzie jakby ta rozdzielczość jest zdecydowanie węższa. Czasami patrzymy na stronę w formacie poziomym, czasami patrzymy na stronę w formacie pionowym. No i teraz coś, co nazywamy responsywnością, to jest właśnie to dostosowanie tej strony do różnego rodzaju układów. No i Elementor również nam oferuje taką możliwość przede wszystkim podglądu, żebyśmy zobaczyli sobie, w jaki sposób ta strona się będzie zachowywała, czy tutaj na dolnej części ekranu macie coś takiego jak tryb responsywny. W momencie, kiedy to sobie naciskamy, to pojawia nam się u góry taka belka. No i teraz jest tak, to jest ten układ, w którym budujemy to domyślnie. Mamy też układ tabletowy, czyli jak widzicie, od razu nam się to zwężyło i w taki sposób osoby, które mają tablet, przeglądają sobie tą stronę. I mamy jeszcze też układ mobilny, czyli w taki sposób widzą tą stronę osoby, które odpalają ją na urządzeniu mobilnym. No i teraz jakby cała duża część projektowania i budowania stron WWW, dostosowywania polega właśnie na tym, żeby w momencie, kiedy my tę stronę zbudujemy, to żeby w odpowiedni sposób ją dostosować przy pomocy właśnie tych parametrów odstępów, wielkości danych elementów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I Elementor właśnie daje nam możliwość, żeby w takim podglądzie sobie to po prostu w odpowiedni sposób dostosować. W tym odcinku pokazuję wam bardziej, w jaki sposób móc obserwować tą stronę. W kolejnym odcinku pokażę wam, w jaki sposób można to po prostu zmieniać, tak żebyśmy to po prostu zmieniali w jednym układzie, a niekoniecznie w drugim. Więc to, co chcę wam tutaj pokazać w tym elemencie, to jest to, że tutaj tak naprawdę widzimy trzy układy, ale nie są to jakby wszystkie. Czyli mówiąc w skrócie, mamy też jeszcze różnego rodzaju inne tak zwane breakpointy i możemy sobie po prostu tutaj pododawać tak, żebyśmy mieli o dużo więcej tych elementów, czyli szeroki ekran, laptop, tablet, poziomy i chyba mamy w tym momencie dodane wszystkie. Jeżeli sobie to zaktualizujemy, tak, to będzie przeładowanie Elementora, to w tym momencie u góry nam wskoczyło dużo więcej tych tych możliwych układów i widoków. Zawsze się tak dzieje, czy może inaczej, przynajmniej w wersji darmowej tak to się dzieje, więc nasza strona się w chwili obecnej wykrzaczyła w związku z tym, z tą zmianą, ale już Wam pokazuję, jak to poprawić. Nie jest to nic niespodziewanego. Więc po prostu, żebyśmy to sobie zrobili, w chwili obecnej dodaliśmy te różnego rodzaju breakpointy. Musimy sobie wyjść z tej strony do widoku, o dokładnie tego, który mamy w tym momencie, czyli do kokpitu WordPressa. Czyli musimy sobie wyjść z Elementora, nie przejść do innej strony. Zróbmy to może w ten sposób. Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży. Przechodzimy sobie do strony i to, co nam się tutaj wydarzyło w naszej stronie głównej, to jest to, że nam przeskoczył szablon inaczej. Tutaj potrzebujemy to zrobić na tej zasadzie, żeby odświeżyć ten szablon naszej strony, żeby on był na pewno szablonem Elementor Canvas. I w momencie, kiedy wejdziemy w chwili obecnej w Elementora, już powinna ta strona wyglądać normalnie i nie powinno tutaj występować takie problemy. Dokładnie, więc mamy już tutaj przywrócony szablon. I to, co teraz sobie będziemy mogli zobaczyć, to jest to, że w momencie, kiedy wchodzimy w tryb responsywny, jak widzicie, ta strona ma już dużo więcej układów, czyli mamy taki układ szeroki monitora, nazwijmy go nie laptopowego, do komputera stacjonarnego. Mamy pulpit mniej więcej odpowiadający laptopowi, mamy coś, co odpowiada mniejszemu laptopowi i tak dalej, więc to są tutaj często, to są chyba dwa najbardziej popularne układy, bo wiadomo, jakby te laptopy mamy czasami 13 cali, czasami 17, czasami 15, więc to jest to coś, w czym się mniej więcej obracamy. To są te monitory Full HD albo wyższe. Tablet, jeżeli ktoś przegląda go w wersji poziomej, tak wygląda nasza strona. Jeżeli ktoś go przegląda w wersji pionowej, to jest mniej więcej ten układ. Jeżeli ktoś telefon odpali sobie poziomo, to mniej więcej tak to będzie wyglądało i kiedy telefon odpali sobie pionowo, czyli w taki sposób standardowy, tak będzie wyglądała ta nasza strona. Więc w tym odcinku robimy pauzę. Zapraszam Was do kolejnego. Pokażę Wam, w jaki sposób w tych wszystkich układach zmieniać elementy tak, żeby ta strona, żeby można było ją dostosowywać do każdego z nich i tak, żeby to po prostu działało totalnie niezależnie. Więc dzięki za dzisiaj i zapraszam do kolejnego odcinka, w którym będziemy dostosowywali stronę pod kątem mobilnym.